Tak więc witam ponownie na kanale Strefa Gracza, z tej strony Mikołaj, a przed wami piętnasty materiał z gry Kingdom Rush Frontiers. Dokładnie tak, moi drodzy. Przed nami ostateczny level kampanii fabularnej. Jest to, tak, tak jak mówię, ostatni odcinek, ostatni level kampanii fabularnej, ale nie ostatni odcinek ogólnie, oficjalny, ponieważ jeszcze będą dodatkowe poboczne poziomy, tak jak to było w pierwszej części. Tam mieliśmy jakieś dodatkowe zimowe, bagienne, jakieś ogniste poziomy. To tutaj z tego co pamiętam, znaczy pamiętam, z tego co widziałem, tutaj się odblokowuje coś i tutaj się odblokowuje coś, więc no będzie jeszcze grania. Ale no, mamy tego Bonehearta, ostatnio odblokowaliśmy wszystkich bohaterów. Jak widzicie, mam, na szóst-, mam szósty level na Bonehearcie. A to dlatego, że poza odcinkiem próbowałem zrobić ten level na trzy gwiazdki, no i nie udało mi się. Wziąłem sobie jakąś taktykę, no i, no i nie, nie pykło. Ale polewelowałem go trochę, tutaj go ulepszyłem. No i moi drodzy, to jest ostatni poziom tej kampanii. piętnasty odcinek na dwudziestu dwóch, z tego co wiem, się chyba skończy, bo tyle jest przynajmniej poziomów. szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi. Eee, no coś w tym stylu powinno to być, bo jest siedem dodatkowych poziomów pobocznych. Tu, tu jest chyba trzy i tutaj chyba z cztery będzie, nie wiem, zobaczymy. A tymczasem lecimy na finalny poziom kampanii. Będziemy walczyć tutaj z tym przeciwnikiem. Tylko kurde, czy ja nie mam... Wejdźmy sobie do menu. Wejdźmy sobie do menu. Ten film widzicie prawdopodobnie w sobotę o godzinie dwunastej. Ja go nagrywam wcześniej, więc wybaczcie mi, że nie będę niektórych komentarzy czytał. Ale później jak już dorwam do tego momentu, aż ten ostatni odcinek wleci, no to będę nagrywał kolejne i wtedy odpowiem na wszystkie komentarze. E, dobra, co byśmy mogli tu wziąć? No nic, w sumie, no to bym mógł wziąć w sumie na wszelki wypadek. E, no i lecimy, lecimy. E, Legion powiedział, że dobrym pomysłem będzie Boneheart, tutaj fabułę pomijam, bo mnie nie obchodzi. Ten gościu, jestem w stanie teraz powiedzieć, że ten gościu dorwał się do, jakie, do jakiegoś kryształu, w którym prawdopodobnie siedzi jakiś potwór i on teraz będzie go przyzywał, tak? No tylko, że boję się, że skończy się to w ten sposób, że ten potwór sam go zabije i, i on już nie będzie zagrożeniem, tylko ten potwór będzie zagrożeniem. Jak to bywa w tych grach, to nie? Kawkę sobie zrobiłem kolejną przed filmem. No i co byśmy mogli tutaj sobie zbudować? Kurde. Fucking, fucking, fucking. Hmm. No to co, nekromanci? Haha. Nie, trzeba. Trzeba to dobrze zrobić. Trzeba to dobrze zrobić. A, dobra, dobra, dobra. Pyk. Zrobimy tak.
Archers ready? Bullseye! Might and magic. Like a charm.
Might and magic. I put a spell on you.
Nie wiem, czy to jest mądre, co ja teraz robię, ale to jest mój pierwszy pomysł. Dobra, spróbujemy. Takie coś na początku zrobić. Zaufajmy łucznikom, może z tego coś wyniknie. Jednak. No i jeden mi tutaj przeszedł. Um, no. O, widzicie. <laughs> Tak to tu wygląda niestety. Zrobimy, kupimy sobie raz tego lepszego maga. No i jednak mi ktoś przeszedł, więc... No kiepa, troszeczkę słaba taktyka. Nie żeby coś.
Charge! For honor and glory!
For honor and glory. No ale spróbujemy, nie?
Wise choice.
No i przechodzą mi. Dawaj, dawaj, atakuj go. U, jakieś kule lecą. Nieźle. Próbujemy postawić kolejnych magów tutaj. Choć też le-, żebym, lepiej, żebym nie przesadzał aż tak bardzo.
Archers ready?
No, jest kiepsko, jest kiepsko wam powiem. Słabo to rozegrałem. Strasznie słabo to rozegrałem. A, bo mi przechodzą. Mhm. Poświęcę jednego z moich ziomeczków.
Dodge this! Bullseye!
Może uda im się go pokonać, co?
Time for target practice.
Dobra. Udało im się, udało im się. <clears throat>
I put a spell on.
Tu sobie kupimy tych nekromantów. Ja w ogóle nie powinienem budować je symetrycznie, ale takie przyzwyczajenie mam. A dobra, zobaczymy. Najwyżej powtórzymy. Daję sobie jedną szansę na powtórzenie tego poziomu później.
Nie mogę też przes- przesadzić, wiadomo.
Like a charm.
Mhm. Nekromantę kupimy od razu, kolejnego. Ulepszymy maga. Uuu, zabił mi ich. Okej. Teraz to zauważyłem, że on mi tutaj bije. Myślałem, że szybko padli od tych tutaj, ale nie. Choć nie mogli, nie wiem, nie widzę, co się tutaj dzieje. Nie jestem na bieżąco z tym wszystkim. Kupimy od razu sobie to.
Freedom!
Mamy problem, bo się tutaj jaja dzieją.
Fully loaded! Dodge this!
Bo ci te, to są ci teleportujący, nie? Nie wiem. Nie zauważyłem. To są chyba... Nie, ci niewidzialni teleportują. Nie wiem, czy oni się teleportują, nie pamiętam. Czy są dwa osobne przeciwniki. Ci tutaj. Nie widziałem, żeby się teleportowali. To chyba nie oni.
Want some?
Tutaj bym chciał sobie kupić tego gościa, co wystrzeliwuje te rakiety w niebo i tutaj też zmieściłby się. A może? A może jednak? Okej, udało się.
Hail to the king, baby! Battle Mecha online. Target acquired. Target acquired.
Dobra, kupiłem mu to. Teraz można łuczników poulepszać. Bo oni też tutaj dosyć dużą rolę grają.
Bullseye! Dodge this!
Aha, przechodzą mi tu, fuck, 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 fuck. Dobra, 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 dobra. Nie przejmujemy się tym, dobra, rakiety go powstrzymały. Okej. No myślę, że drugi tutaj upgrade'ik, czy albo trzeci nie będzie złym pomysłem, no bo jednak oni przydaliby się też tutaj lepiej to bronić jednak, nie? I tutaj w sumie też. Okej, jedenasta fala idzie. O fuck, przechodzą mi tędy. Nie pozwolę na to. Fajny ten Boneheart, ale... No w sumie dobre, fa- fajnie, fajnie działa. O, zrzuca takie kości tutaj. Nie wiem, co tam najlepiej będzie kupić na środek. Chyba w rycerzy pójdziemy, no więcej życia mają, wszystko mają lepsze. A, zaufam rycerzom. No w razie czego jak y, będziemy mieli do końca levelu piętnaście życia, to aktywuję, żeby mieć trzy gwiazdki, wiadomo. A później nie będę musiał się z tym pieprzyć, wiadomo. Oni się leczą, nie, nie mogę ich tam puszczać. W sumie nie wiem, spróbujemy. No, oni się leczą, ktoś coś ich musi leczyć tam. Nie wiem co. E, tutaj kupimy e, dwa tornada, ponieważ tornada będą świetnie zabezpieczać na później.
Time for target practice.
Ex-Mortis. Dobra, kolejna fala idzie. No, tornado, widzicie, robi niezłą robotę.
Oni są odporni na, na wiele rzeczy. O fuck. Dobra, te rakiety są cudowne po prostu.
Time for target practice. Blackbird fly! Blackbird fly!
Czas zacząć bufy kupować. Ja to w ogóle nie mam tych wykupionych rajderów. Mhm.
Fear the Ripper. Fear the Ripper.
Blackbird fly! Blackbird fly! Fly! Blackbird fly!
For honor and glory!
Powiem wam, że całkiem nieźle sobie radzimy tutaj i ta symetryczna taktyka postawienia tego tak, może, no ja to nazywam symetrycznie, robi robotę jednak, nie? To, że tutaj się, tutaj, tutaj mam taką armię, że tu i tu, nie, to jest, to jest, to jest coś cudownego, aż wiecie co? Kupię jeszcze jednego robota. Tylko właśnie pod to, niech, nie wiem, postawię go gdzieś tutaj. W sumie bym go postawił na, najdalej jak mogę, o właśnie. I też u niego wykupię to. Rakiety. Jest piętnasta fala, czyli zaraz będzie ten prawdopodobnie ten boss szedł. I tego Death Ridera usunę. Ciekaw jestem, jak on będzie szedł. Czy on gdzieś, nie wiem, gdzieś tak będzie tu szedł tymi diamentami. Gdzieś tu, czy tędy zejdzie. Może mam tu jeszcze jakiś slot na wieżę, co? Nikt mi tam nie przejdzie, bo te rakiety lecą za całą mapę, widzicie. Się nie trzeba martwić o nic. Okej, czyżby się już z-, robiły tutaj jaja jakieś? W ogóle damage'u mu nie robi. Dobra, spójrzmy na to, co tutaj się dzieje. Look, it's moving. Coś tam, coś tam. No i wypuścił jakiegoś potwora. A i ten go oczywiście zabił. No kurde, przewidziałem wszystko. Teraz <laughs> ja skonsumuję cały świat. Okej, co to jest? Kto to? Umbra. Nie ma kogoś takiego Vengeance. Więc nie wiem, kto to. Ale damage to on będzie dostawał z tych rakiet piękny. <laughs> Niezłe te rakiety, Boże. Pokupujemy tylko i wyłącznie buffy dla nich wszystkich. Życie zwiększone.
Myślę, że na spokojnie można tego użyć. Żeby mieć trzy gwiazdki. Dawaj, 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 kończ to! Jest! Udało się! Udało się! Udało się! Jakie jaja. O nie, jeszcze coś. O, to nie koniec. To nie koniec. Co? To nie koniec! O kurna. Gra wiesz, czy, że grabisz sobie mocno? To w sumie mam... To jest dobry pomysł. Grabisz sobie bardziej. Jeszcze bardziej sobie grabisz. Nie! No chyba, dobra. Nie! Tylko nie to! Pogrzmociło cię? Koniec? Aha, trzeba zabić je. Aha. Teraz ma mniej życia, ta? Dawajcie, atakujcie go. No nie pierdź, że przejdą. Zajebiście po prostu. Ja się nie spodziewałem, że to tak będzie. Za oszustwo. Dawaj, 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 dawajcie. Atakujcie to gówno. Jeszcze, jeszcze jakaś faza. No nie wierzę w to po prostu. Nie mam nic.
Mogę go zamrozić? Gówno, nic nim. O, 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 o! Jest! Ja pierdyle, nie. Co to jest za przeciwnik? Complete an underground coś tam stage. Udało się. Victory! Kogoś tam odkopali. Udało się. Jaki ten boss był dziwny. Ty, ale mnie zaskoczył. Ale mnie zaskoczył. Fuck. Już się nie spodziewałem, ale dobre, dobre. Rozpadł się na części. Dopóki tych części nie zaaktywowałem, to życie. I tak dwie gwiazdki chyba mam z tego. Hm. No cóż, w pierwszej części też mieliśmy tam po jedną gwiazdkę, więc jak nie mówię o gwiazdki się w tej serii nie będziemy martwić, ale ukończyliśmy główną fabułę przynajmniej. Więc ja mogę zastopować z nagrywaniem odcinków, poczekać, aż one się wam powrzucają. I sobie później ponagrywać dodatkowe poziomy. Te dodatkowe poziomy jest chyba z siedem, więc siedem jeszcze odcinków. No. Cóż, moi drodzy, ja się będę z wami żegnał. No i widzimy się w kolejnym materiale. E, no też już jutro, nie? Już jutro się pojawi kolejny film. E, tutaj sobie skipniemy. Zobaczymy, co tu jest. Hurra! Aha, to mu pewnie z tej laski wypadło. I to pewnie tutaj się coś odblokuje, co nie? Tu się odblokowało i tam się odblokowało. I tu się odblokowało. To jest jakiś dodatkowy poziom. To jest chyba ten jeden dodatkowy poziom. Ja pierdzielę. <laughs> Dlaczego? To już wiem, skąd ten poziom się tam wziął. To jest, są poziomy z Halloween. Czekajcie. Tak, to są te poziomy z tego Halloween. To będzie naprawdę... Czekajcie, a jakie są, jakie są te... No, jest to sama muzyka, co w pierwszej części. Tu będą... Jezu, jakie te poziomy były powolne. I ten, ten Blackburn, co z nim walczyliśmy. A tu? Co to jest? Jakiś port, jakieś stateczki. Ja nie, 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 nie będę... Oh fuck. O tym Legion też wspominał. Może trudne. Kto tu idzie? No nie! Aaaa. Dobra, e, cóż. Idę ten film montować. Tu mamy dla niego w ogóle... Fajne te kości były. O, to sobie ulepszę. A nie wiem w sumie. Bonhart fajny, ale też będę chciał przez te ostatnie levele potestować też te inne postacie. Ten, tego bym chciał spróbować teraz. Mi się spodobał. Po samym wyglądzie. <laughs> Dobra. E, no dobra, e, to ja będę kończył ten film. Dziękuję wam za oglądanie.
I... No i co, nie wiem, czy zrobię tego live'a, czy będę poza odcinkiem grał, zobaczymy. Na razie stopuję z nagrywaniem filmów, bo jestem według własnego zdania teraz nagrany.